W blasku gwiazdy jednej betlejemski cud przychodzi.
Dała szerszej.
Milknie ziemia, morze, moc miłości wielkiej.
Mniejsza Miłosz. Przeprowadzała,
Bóg w stajence się narodził.
Miłosz nie przeprowadzał.
Czy nie lepiej było to w niebieskim małym, gdzieś wysoko w niebie?
Miłosz tam żegnał się z dziadkiem, a ona też przeleciała, zawsze kołkowała.
Tam anioły śliczną pieśń ci śpiewały do snu. Kołysały ciebie do snu.
Boże, Miłosz ryba w kapeluszu.
Kołysały ciebie.
Szuka
Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu piekło ziemi miał choć kawałeczek nieba. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli będzie trzeba, byś tu piekło ziemi miał choć kawałeczek
Młoda, tak? A ja, ja czekaj jeszcze stroje za te, za dwa, trzy lata. Będziesz uciekał. Bo dziadek ma kasiorę. Tam żeś uciekła. Poczekaj, nie będzie cię
Przybyłych gości serdecznie witamy i na jasełka zapraszamy.
Abyście cud wielki z radością przeżyli, opowiemy wam wszystko, jakbyście tam byli.
Z górnej krainy tutaj wstępujemy, wielką nowinę wszystkim wam zwiastujemy. Oto na ziemię zejdzie Zbawiciel, obiecany Mesjasz, Chrystus Odkupiciel.
Wśród nocy ciemnej gwiazdka jaśnieje, drogę wskazuje nam do Betlejem.
A na tej drodze mocno strudzeni Józef z Maryją idą zasmuceni.
Maryja z Józefem do domków pukali i ciepłej izdebki dzieciątku szukali.
Puk, puk, pukają, puk, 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 szukają, nie ma miejsca dla Jezusa. Wszystkie drzwi zamknięte, Dzieciąteczko święte, gdzieś pod sercem mamy budzi się śpi. Wszystkie drzwi zamknięte, Dzieciąteczko święte, gdzieś pod sercem mamy budzi się. Wiemy, że puk, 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 pukają, puk, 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 szukają. Lecz nikt ich nie przyjął. Ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli i tam odpoczęli.
Krzyczą je za to anioły Boże, jeśli dam tobie, zamieszkaj w oborze.
Mówił mi anioł we zwiastowanie, że się urodzi syneczek na sianie, że się urodzi w lisiej stajence i że go ogrzeje ciepło w blęce. Nie martw się, Józef.
Późną nocą gdzieś w Betlejem słychać śpiewy, coś się dzieje. Wszędzie się niesie czyjaś nowina. Na świat dzisiaj przyszła mała dziecina. Ela. Ela.
Popatrzcie, w nędznej szopie dzieciątko kwili, pośpieszmy się tam wszyscy, nie traćmy ani chwili.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko Dziś Bóg Najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud.
Nie!
Noel. Rodzi się ten, który zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Człowieczy Boży Syn, On Najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud.
Moje nie wypadnie, patrz. Co to jest? Włączone?
A mróweczku leży sobie Jezusek malutki, co przyszedł na świat, żeby porozganiać smutki.
A ja nie mogę, żeby był wyłączony, bo... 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 A może się nie rozładuje, bo...
Żeby się wszyscy ludzie nawzajem szanowali i każdy dzień z radością w sercu wciąż witali.
Patrz. Ja się nie włączę.
Aby dorośli i dzieci z radości się cieszyli i małego Jezuska cieplutko przytulili. I tak tu w Betlejem znalazł schronienie
Który przyniósł ludziom zbawienie. Teraz na pewno wielka radość będzie. Wszyscy do stajenki pójdą po kolędzie. Bo ja tu byłem.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie, cicho śpi, cicho śpi, a Maryji z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy szarą nutę na flecie, na flecie i musimy jak najlepiej, to wiecie, to wiecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie, na Świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie. Na świecie, na świecie, na świecie.
Hejże, chłopaki, nie potrafiliście wam ten świetny kwiat. Co tak w oddali tak mocno świeci?
Może ognisko rozpaliły dzieci, ale zaraz, przecież pali się na górze. To niemożliwe, pożar jest na chmurze.
Nie bójcie się, światło nad Betlejemem świeci.
Pasterze łowinę wam niesie w Betlejem ubogiej stajence. Narodził się Pan Jezus Najświętszej Panience. Jezus w żłobeczku leży, ten kto go wierzy.
Pasterze. Tam.
Żłobie na sianie Jezus leży mały. Urodził się, by miłość rozlewać na świat cały.
A jak to pójdziemy do dzieciątka, bo przecież biedni jesteśmy, nie mamy nic cennego.
Ciepłą wełnę, mleko możemy ofiarować to, co Jezusowi podarować.
Jeszcze.
Jeszcze człowiek o Bogu, miodu Bożego Pan, nie ci królowie dziecina Kanana.
Do stajenki Jezusowej chodźmy wszyscy razem. Gwiazdka to na niebie świeci, będzie naszym drogowskazem.
Przymierzeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku kochani, że chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Podejdźcie, pasterze, przybyli z daleka. Jezus w stajni narodzony na was czeka.
Witaj, Jezu kochany, od Boga nam dany. Nisko głowy przychylimy, skromne dary przynosimy.
Jaja. Niech wam Bóg zapłaci, goście mili, że tak pięknie dzisiaj żeście Jezusa uczcili. Do słuchania kolęd waszych dla Niego uciecha. Popatrzcie, jak się do was milutko uśmiecha.
No i co?
Ale ktoś wszyscy zdąża, tam po schodu podąża, oto idą trzej królowie, więcej świata monarchowie.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Kózki, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje, do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje, do Betlejem, do Betlejem, Gdzie maleńki Jezus?
Jesteśmy trzej królowie, idziemy z daleka. W Betlejem Jezusek mały na nas czeka. Lecz nie znamy kraju, nie znamy drogi. Prowadź nas, gwiazdeczko, gdzie nasz Jezus drogi.
Chodźcie ze mną do stajenki, tam gdzie Jezus malusieńki. Powitajcie Zbawiciela ku radości i wesela.
Zaprowadź mnie, prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, nie mogę się. Zaprowadź mnie, nie mogę zbudzić się, nie mogę zbudzić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Co to było? Kim ty jesteś?
Trzej królowie.
Kacper
Kto wam tu przybyć kazał?
Gwiazda, gwiazda,
Gwiazda nas
narodził Bóg. Gwiazda nas przywiodła wśród nocy, jak przepowiadali prorocy. Ci Jezus z serca szczerego, dary przyniesione z kraju dalekiego. Oto korona ze złota cała, bo rodzicina biednie to mała.
Cristiano Ronaldo. A oto mirra, żywica zebrana, niech chroni, lecz niebieskiego Pana.
Niebieskiego Pana.
Dzieciąteczko.
Dzieciąteczko w żłobie, kłaniamy się Tobie. Bądź nam pochwalony, Jezu narodzony. Dziękuję Wam, moi mili, żeście przyjść tutaj raczyli, uczcić Jezusa małego, dla nas dziś narodzonego.
Popatrz.
Popatrz, mój syneczku, choć jesteś niewielki, przyszli tu pasterze i przyszedł król wielki. Wszyscy cię dziś, Jezuniu, wysławiają, aniołowie z nieba pieśni ci śpiewają. Jeden ci z nich zaśpiewa kołysankę miłą, ale spokojnie Jezuniu ci się śniło.
Chodź, siadaj, siadaj koło mnie, chcesz?
Jezus malusieńki leży wśród sarenki. Płacze zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze zimna, nie dała mu matula sukienki.
Gdzie ten samochód?
When tears are in your eyes, it's time to look inside. Your heart can find another way. Believe in what I say. Don't throw this time away. Tomorrow will be Christmas Day.
So let the shadows go and drift away like snow. Tomorrow will be Christmas Day. Tomorrow will be Christmas Day. So dream until the night becomes the morning light. Tomorrow will be Christmas Day. Tomorrow will be Christmas Day.
Pasterze, wstajemy. Wszyscy wstajemy. Ciągnie.
Tych dwóch dni w roku, jak aniołki są wnuki wszystkie, bo przecież babcia i dziadziuś to osoby w sercu najbliższe. Więc dzisiaj nawet gaduła, kręciołek wierci pięta, pamięta, by dać odpocząć dzieciątku w dniu święta. I każdy tak się stara, grzecznym być i miłym, bo przecież babcia i dziadziuś szczęśliwi z nami byli. Wiem, że nie biegasz tak szybko jak rok temu albo dwa, ale dziękuję tobie, dziadku, że chcesz ze mną w piłkę grać. Wiem, że nie widzę wyraźnie twoje oczy piękne tak, ale dziękuję, że ty, babciu, czytasz bajkę, nie chcę spać. Wróć, przeczytaj jeszcze raz.